Dobra, lecimy sobie dalej. Kolejny odcineczek. Przypominam tylko o streamach, na których jest nagrywane. Tam pierwszy link chyba w opisie. I teraz tak, ogólnie zauważyłem tutaj fajną rzecz. Znaczy fajną rzecz. Ostatni tak jakby fragment tego fragmentu mapy, który jeszcze nie mam odkrytej. I tu brakuje mi w nim parę rzeczy tylko. Dokładnie tej lokacji tutaj brakuje mi, więc stwierdziłem, że tu przyjdę, ale widzę, że tu przy okazji jest bosik światowy, więc go przy okazji zabiję. Eksterminator. Kurde, nie podoba mi się. Ej, czekaj, ja mam na niego fajną broń. O właśnie. Nie! Uff. Mam też... Ej, ty! Czemu to mi nic nie wyleczyło? Mam też drugą fajną broń, tylko pozmieniałem sobie układ klawiszy i muszę się przyzwyczaić do niego. Dobra. Lecimy dalej w niego. Zmieniłem sobie też umiejętność na te takie... Jakby to, co miała Maja z tym? Boże. Jak się nazywała tamta? Nie, dobrze, Maja to miała. Dobrze mówię, po prostu. Nikt inny tego nie miał. Podnoszenia rzeczy. Nie, no teoretycznie ta miała trzymanie, ale... Amara. Ale nie o to chodzi. O! Mam takie coś, że mogę podnieść przeciwnika i rzucić nim. O. I sobie mogę nim tak rzucać, o. O! Skrzesiłem od razu się przez to. Fuck. Dobra, weź się wylecz najpierw i weź mi tą artylerię. Bo to robi... A, dobra. Nie aż takie duże obrażenia, jak on ma tego. Tak, też zadaję zwiększone obrażenia teraz kriogeniczne, z tego co pamiętam. Dlatego głównie będę atakować tym. O, co on robi? Coś robił, ale nie wiem co. Z tych bosików ja ich klepię tak długo, znaczy za każdym razem. Z tego względu, że z nich może wydropić... Tam ktoś we mnie strzela. Coś podniosłem chyba dla siebie. Tu jeszcze coś leży, ale kurde, w kwiatkach ich nie widać. Chyba podniosłem mod klasowy dla mnie, czy nie? Nie. Aha, tak, ale się automat... O, dobra, bo wyekwipowałem go jako ten. A nie, żaden z nich nie jest dla mnie. <laughs> Oczywiście. Dostaję same mody klasowe, które i wszystkie nie są dla mnie, nie? Jedną nową nagrodę. Pokaż, może tu coś dostanę fajnego chociaż. Jakiś ten. Znaczy teoretycznie pewnie by było zajebiste, ale... Ile mam? 29, dobra.
Ajajajajaj. Dobra, lecimy tu. To są jakieś przeciwniki takie pojedyncze chyba. A weź ty w ogóle tam gdzieś idź.
Jest jakaś
E?
bardzo.
Kurde, nie było żadnego przeciwnika w pobliżu, serio?
Ale są inne strony.
Bo ogólnie ta umiejętność działa tak, że podnoszę sobie przeciwnika, rzucam nim. Mogę nawet parę razy jednym rzucić. I jeżeli on zginie, to mi przeniesie się na kolejnego. O, ty, nie zdążyło dolecieć nigdzie. I nie wybuchło. Tak, i ona się wtedy, ta umiejętność, ten, przedłuża, nie? Po prostu. Znaczy, odnawia się, tak jakby, czas trwania tego podrzutu, ale trwa krócej niż normalnie by trwał, nie? Kurde. A weź tu w ogóle. Tak. To. Widzisz? I się kolejny ten. O, i jeb. I powinien teoretycznie kolejny gdzieś, ale go... Kurde, czasami tych przeciwników nie widzę, nie? Póki co się fajnie całkiem tym gra. Według moich wytycznych, a raczej obliczeń i sprawdzeń, co tam było? Tam coś było ciekawego. Tylko nie wiem co. Co się tu zabłyszczało tak? O, ty, ale ładnie trafiam czasami tym. O, i koniec. Dobra, pokaż mi mapę. O, tu jest wokarium, okej. Czyli co? Reszta rzeczy, które mam tu do zdobycia, są tutaj? Dziwne. Dobra, dawaj te wokarium w takim razie. Gdzie ono jest? Tam na górze. Jop, tutaj. Dobra. Teraz tak. Tam, gdzieś tam i ten. A, dobra, widzę. O, widzę, ale nie dolecę. No, zdecydowanie. I to jest quest. Tego questa też będę chciał zrobić, ale najpierw te wokarium sobie machnę.
Ma opinię o
Op, op.
To jest moje ulubione.
Hops.
No to
Hop. Hop.
on go po prostu nie znosi.
Ui.
Można było.
Dobra. Klik raz. Jedna była tam, ale kurde, ciekawe, czy dam radę przejść po tym. Nie. O, ty! A może? Może bym dał radę. O.
Tam siedzą takie, a tutaj mam takie zdanie, a tutaj zamiana zdań taka, a nie, o dobra, a to
Lol. Whip. Gdzie był ostatni? Prawdopodobnie tam? Nie. Tam? Nie. Nie mam pojęcia. Muszę iść, kliknąć jeszcze raz. A, tam gdzieś. Serio?
No. <laughs> Jak ja lubię łapać te rzeczy w locie. Gdzieś tutaj niby? E? Gdzieś tu?
Czemu?
W tej lokacji?
2, 2, 1,
O tu, faktycznie, ale jaja.
Jego powód to jest to, że kiedyś na kamerce zrobił tak.
Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop.
To jest jego powód, dlaczego nie lubię filmu.
Hop, hop, hop. Dolecę? Dolecę. Uj.
Imagine my surprise when, after launching a
Dobra. Co to mamy? Co tu jeszcze było? Nic więcej.
Człowiek
No ta. To lecimy po tego. Uuu, jakąś fioletową broń dostanę.
warmth of a
Zresztą w sumie te fioletowe bronie się co chwilę dostaje, to nie jest jakiś tak ten...
same tree,
Borys mówi,
Mam wrażenie, że...
fed on the same
Ej, ładnie tu.
But I'm
że
No, o ty, tu jest jakiś taki wielki ten. Dobra, dawaj tego kesta.
which means
Co jest?
Please, no. Well,
Gościu był tu uwięziony, co?
suppose I owe you the full story now.
nasz humor się
Ale dosyć ciekawe to.
niewiele ludzi dał,
In here.
Dawaj.
ona
Powiedz, co potrzebujesz w takim razie?
About these.
Przyjacielu. Mięso to morderstwo. What the fuck?
Think I heard you. Guess it's your lucky.
What the fuck?
Me? Hardly.
O, mogę tu wejść.
Look at all this.
O, prosto, <laughs> prosto do skrzynki.
Place spotless.
Tracerowałem się.
Ojej, to nudno.
But someone ought to set this to rights. I owe him that much at least.
Stał przede mną.
Klik.
Na tym samym, kurwa, na tej samej stacji, co osoby prostą otoczonką.
It's okay. I can help. Tell me what happened, Mr.
Mr.
I'm Byron. Harper's me cousin. Was, I suppose.
Nie mogę się doczekać, aż z nim zerwiesz jej.
I heard him out here talking with some stranger.
O, tu kopię gówno w sumie.
Then suddenly the Rippers
<laughs>
O!
up out of the ground like a pack of devils.
O, jakieś drzwi.
He shouted at
O, to są skrzynki do otwarcia.
and that's what I did.
Dużo hajsu.
Pokazując na siebie.
Then I heard them screaming,
Co za drzwi? Uuu.
Trzymaj się.
gunshots.
Ja tego robię.
Then it went quiet a bit.
Gościu coś do mnie mówi, totalnie go nie słucham, nie? Totalnie go ignoruję.
Then the scream.
O, skrzynunia.
This time it was Harper. And all the while I in that room, nobody daring to
Uuu, strzelba. I w sumie może bym co zamienił nawet tego. A to jest Maliwan.
You did the right thing. You're no good to anyone dead.
Zero słów.
Próbuję.
Time to focus on getting justice.
A to jest Maliwan to to.
Ja byłem
Let me poke around for clues a bit.
Chociaż. W końcu jakiś elektryczny będę miał, nie? To jest... Nie, poprzednio już miałem. Chciałem powiedzieć, że to chyba jest w ogóle pierwsza moja elektryczna broń, ale nie, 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 nie. Przeszukaj stodołę, a co ja mam znaleźć? <laughs> Tu mi się coś na zielono świeci.
Lovely. The killer even decorated in blood. Is it supposed to be a tally of victims?
O. Nie otwarła mi się.
Something else.
Tu się jeszcze coś na zielono świeci.
Limbs, but no body. What's this bastard's game?
That's...
Co to, wilkołaki tu napadły?
Those are Harper's.
Jezu, się czuję,
Spent enough time watching his hands at work to recognize them when they're still.
Mhm.
dlatego, że jestem
Splatter,
Ty.
zależny.
wound distribution, and trajectory point to a
Nie.
Jestem zależny, ja jestem tylko
single shooter.
Uuu.
This killer is tough, whoever they are.
ogólnie.
So that stranger do.
I że ja się boję o olejku.
Ty, może to jest ten.
Bloody monster.
Numerous lacerations to non-vital areas.
Może to jest taki... Nie wiem. Ciekawe, czy wilkołak by to mógł być.
It's meant to hurt.
That one's Rufus.
W pierwszej klasie
Sweet as a lamb.
Ej, śmieszne by było, gdyby zrobili w sumie wilkołaka tutaj jakiegoś takiego.
No matter how big.
W sensie, może żeby to nie był wilkołak, tylko ten na przykład. On by się zamieniał w tego szarpacza. Szarpaczołak by to był. Znajdź Harpera.
Ale to wszystko po
Takie nawiązanie do tego by to było. Znajdź Harpera? A.
On rozumie, że jak on w sekrecie.
How brief is a smile?
Śmiechć?
How long is a laugh?
<laughs> Co to jest? Kto to?
To on leci z piłką
Happiness is sorrow's other half.
Muszę chyba... <clears throat> O.
to, że
Keep every sorrow, the meager, the mean. I only ask for what's left in between.
no. Ja potem zacząłem sobie po polsku, którego babcią.
A to było... What the fuck? O! Czy to Harper?
Oh, that far. Harper.
Nigdy Włodek
Harper! What the hell is all this?
No ale
What kind of monster would do this to a man?
Humans can be so cruel. But at least I can help you get him down.
Co on ma w sobie? Czemu mam wrażenie, że on zaraz spadnie i wpadnie do tego?
We'll be done. Just need to figure out what the hell this all means.
The stranger planned to kill Harper, but was surprised by the Rippers. Then they used the axe on Harper, left the radio as a message, and left him so he'd hang over the grinder. This is all some sick game to them.
Jak tam na górę wejść?
Bloody hell.
<laughs>
We need more data. That first radio was a good start. If we can get that one off Harper, it might give us what we need.
Oh, this is done my head in.
Ej, tam chyba skrzynka jest jakaś.
Bloody grinder.
Czy nie?
Good idea. With the grinder off, we can get the body down and investigate the radio.
pójdzie do baru.
Czy tego grindera nie włączyłem dopiero co?
I'll keep watch from here.
Grindera, hehe.
Shut off. You can't miss it.
Tak patrzę
Mogę? Tu był wyłącznik awaryjny. Nie, nie ma tu nic ciekawego. O, gdzie ten wyłącznik awaryjny?
Wszystko. Jeśli ja ci nie
Tam, dobra. Klik.
Grinder disabled?
Not at all. If anything, made it worse.
Oh, shit. Got any other bright ideas to shut it down?
Maybe. Aye, there's a thought. The cooling by the tanks outside. You could use it to freeze the fuel.
Freeze the fuel? Gdzie?
On
Regulatory? A, na zewnątrz.
ognia.
To mam wrażenie, że zaraz coś się stanie ten. Serio, przeciwnicy tu przyszli.
And crawling!
There's the tank.
Tutaj.
Just rip the panels off the sides there, and that'll expose the coolant.
Yep. Dawaj, yep. <laughs> Yep. <laughs> O. Nikogo więcej? Ja chciałem tak fajnie się z nimi pobawić. Yep, mogę to zamknąć?
Fuel intake stand by up.
Just freeze the other tank and it'll shut the grinder off.
A, to jest pewnie drugi, co? A, bo oni mnie z dwóch stron atakowali. O, przeładowanie. A! Łamacz mnie goni! Nie? O ty!
That's done it. The grinder's
Zniszczyłem. W sensie zniszczyłem. No, w sumie zniszczyłem. Co to? Dla mnie? No dalej nie dla mnie, no. A to gra mnie nienawidzi, nie? Póki co tylko jednego miałem dla siebie i to jeszcze nie pod skille w ogóle, które ten, pod stare poprzednie skille, nie? Wow. A jest tu coś? Nie ma. Ej, jakiś przeciwnik tu jest jeszcze. Masz.
There's not enough ointment in the world for that.
Łoń. Hop, hop. Dawaj go. O lol.
Careful! Oh, sod it. It's not like there's much left.
Tak totalnie przypadkiem go wziąłem i ten. Uderzyłem.
Damn, this axe looks expensive.
Tak. Pięści.
Aye, and it weren't Harper's. That's an Armageddon Pro Series, top of the line. Harper always wanted one for the farm, but he could never afford it.
O, biegała to.
Ale ten.
Time is a prison.
To jest w ogóle nawiązanie do jakiegoś tego?
Bars made of years. Locks made of moments.
Jakiejś piły czy coś?
Windows.
Nie oglądam horrorów, to nie wiem.
Time is a question, unceasing, uncertain, a hollow behind a roaring curtain.
Bollocks! That noise will draw more rippers!
Byron, find somewhere safe.
Well ahead of you!
O, już wszyscy padli? Szybko poszło. O, wow. Jak biegną. Fuck. What the fuck?
How?
Kurde, ten pierwszy jeszcze żyje.
Hey, Byron, clear.
Już nie żyje.
Want to come out?
That's all right. I'm just gonna stay here for a bit.
Czemu tu jeszcze?
You go ahead to...
Niby koniec, a jeszcze przeciwnicy się pojawiają.
Actually, hiding in here with the tools has me thinking it'd be clever to check out the tool shop near town.
O, coś dla mnie. I to pod zielone jeszcze.
Only Armageddon axe dealer for miles there.
O Boże, pod zielone, pod niebieskie. Ale jaja. To mi to zwiększyło? To? Czyli zyskuje wydłużony czas trwania umiejętności, okej. I to. Zyskuje zwiększone obrażenia poboczne. Takie se. <laughs> Krowka Harpera.
Ja sobie nie mówię.
3 do sklepu z narzędziami. Hop, hop, hop. A jeszcze se tu przyciągnę. Co mi tam? I wsiadamy. <laughs> A tu sobie przeskoczę. No. Mega miło się porusza po tej grze. Oj, ale ścinka. Cześć. To ja.
Unbelievable. A dastardly property crime in our quiet...
Już tu byłem.
Well, quiet, other than all them extremely loud and violent rippers just over there.
Kto to? Otis.
Sorry, sir, but this shop is now part of an active investigation. Tell me, what have you seen, crime-wise? Anything gone missing lately?
Only some of my most valuable tools. Bunch of fiddly bits, what for tinkering with electronics. Old mess of radios, couple of premium quality axes, you name it. Listen, you gonna catch the bugger who did this or what?
You have my word.
Just one last thing. You got any leads on where this perp might be?
We've checked everywhere, except of course for the old cave behind the waterfall. But no one ever goes there on account of all the rippers go by.
Dawaj, jamo.
A hollow behind a roaring curtain.
Dlatego i ona się parła.
Like a cave behind a waterfall.
Przestań wolny.
Ooh, that's gotta be it.
Uuu. Tam ktoś mnie atakuje? To fuck? Tam, dobra. <laughs> Walić tego. O, to jest to miejsce, gdzie łowiłem ryby. Za wodospadem. A, o, widzę bosika. Nie tym wodospadem. W każdym bądź razie. Serio nie zrobili tu żadnego tego? Ile tam? 19 minut. To ideale. Ideale? Nie dość, że sobie zrobię bosika. Czy w tym miejscu ostatnio nie sfailowałem tego bosika? Mam wrażenie, że chyba tak. Dobra, to dokończę najpierw questa, potem ten. Nie.
A czy
Dawaj tu.
jako
What's the probability of gun jam?
Mhm.
Hollow roaring curtain. Check and check.
A.
This must be the place.
I jeb w ciebie. Fuck, fuck. A weź jeszcze raz ten. Może wieżyczkę podniosę. Nie, zdecydowanie nie podniosę. Ła, boli mnie bardzo. To za co podniosę? Gdzie to są przeciwnicy? Oni jakoś tak dziwnie za mną są. Wow, ale się fajnie pozamrażali. O, a ty gdzie? Ona była stegowana. Nie pamiętam. Splatana, o. Splatana. Coś mi to mówi. Ja nie pamiętam co. Łap to. O fuck. Uff. Ale jestem wolny z tym. Nie mogę z tym biegać w ogóle. Ty, weź chodź tu. Weź leć tam. O. To teraz. O, ten tu. O, i ten tu. Ha? Jeszcze ktoś? Nie, już nie. <laughs> O, ale ten dostał, widzę. No. Udało mi się parę razy rzucić tym. Ja, tam jest mój quest. Jest jeszcze ta bańka? Jest. Ciekawe, czy ona może zniknąć.
Co?
Co ja to muszę? Tu?
Teraz.
Nie. Znajdź jaskinię za wodospadem. What the fuck?
Nie? Co jest? Przecież tam nie było żadnej jaskini na górze. Czy była? A, że tu, dobra. To jest za wodospadem, tylko... Dobra. <laughs> Oszukano.
Do tej pory że to się naprawdę stało.
Dawaj tam.
Serio.
Biegnę tu.
Wziąć klucz,
Ui. To jest ta jaskinia.
The end is a promise to curdle the cream, to silence the...
swoim.
Ty to kto?
to waken from...
Zaraz się okaże, że to jest ten typ, który ten.
Embrace the end, and you're never alone.
On gada nie gadając, ale jaja.
Sweetens the blood and softens the stone.
So it was you.
I teraz ten.
The axe, radio, the waterfall.
Siekiera, radio, wodospad.
There's enough evidence to put you away forever, dirtbag.
Zik się nazywa. Zekę. Tak jak ten.
The sadness.
Item z ligi. <laughs>
Sickness! No more
Ciekawe, czy ma konwergencję jakąś.
More bitterness.
<laughs> Koniec.
Forever frozen!
Wieczna, zmrożona i darmowa.
Forever!
Dołącz do mnie.
Frozen!
Dobra.
Free! Join me!
To ja, jak to strzela ten, to strzela...
Guess he was working on that.
Nie, też raz tak, raz tak. Dobra, klik.
First ray of dawn.
Czy to będzie mi gadało w tle? Ta.
Happiest hours of all.
To raczej będzie już jakiś ten.
The hope of the night.
Koniec tej misji. Lecę dlatego na bossa już.
Innocent faith before. You've spilled
Ciekawe, co tym razem za bosik.
sweetest.
Dawno Horacego nie było. <laughs>
Follow me, and I will show you.
Dawać mi. 100% Horacy będzie.
So, this guy was the victim.
Nie. O, tego też dawno nie było.
And the killer's still out there.
Tak w sumie.
This isn't over.
Ty, a ten to kto?
Byron, I killed a psychopath.
A właśnie, jak nie mogę ten.
I don't think that was the real killer.
Jak nie mogę go podnieść, to on dostaje po prostu obrażenia. Czyli tak samo jak było z tym. O! Ale to będzie dla niego dobre.
I'll save a bullet.
Fuck, chyba że zrobił unik. O, o. Nie tak? Tak. Tak, to jest zładowanie tego. Kurde. Kurde, tu, kurde. Trochę się porozpiło tu. O, przy okazji zrobiłem sobie questa jednego. Blok, blok. A weź tu, pacnij go tym i zadowolony. O, jeszcze taki duży przyszedł, co?
Fuck. O, skończyła się. O! Ty, to był ten wybuch taki. Ała! Ty, przeładowanie. Dawaj tego psycho. Dobra, i dawaj tego wykończę najpierw. Dobra, ten padł. Gdzie jest ten drugi? O, on jest w ogóle z tego. Jakiś złotego, złotego? Co mnie tu bije? Jakieś dupielce małe. Fuck, nie tak. A weź, spróbuj w niego walnąć, co? Nie walnął, dobra, ale podniósł tego. W sensie podniósł. Wziął, zaatakował tego przez to. To jest już łatwy ten. Jak oni już sami zostają, to to jest easy. Dalej nic złotego z tego, co widzę. To zgarniam, to zgarniam. Uuu. Właśnie, mam tą strzelbę, zdążyłem już zapomnieć o niej. Ej, coś znowu dla mnie. Nie, to nie dla mnie. <laughs> Za każdym razem myślę, że to dla mnie, a to... Szczerze nie gram tą
Powiedział, że no,
syrenką.
tak. Nie mylę się. Powiedział tak.
O.
Powiedział zdech. Powiedział zdech.
Punk.
Że potrzebujemy
Uuu. Długi cooldown.
tak, powiedział zdech.
Nie podoba mi się to, jak to ma taki długi cooldown.
To tak. To nas albo ona powiedziała,
Uuu, to by było lepsze. I efektywność kriogeniczna. O, kriogeniczny.
przysięgam, przysięgam.
Rzuca bronią palną. O, to już mi się nie podoba. Wyrzutnia rakiet otrzepieńczych. Ta broń jest doładowana przed rozpoczęciem pełni automatycznego odstrzału. Nie, nie podoba mi się totalnie to rzucanie tymi broniami. Fajnie to wygląda i śmieszne jest. Ale no niestety no.
Tak jakby nie przyjaciółka.
Coś znajdę.
Dosłownie, poczekaj.
Same jakieś pierdoły. Tak, i questa skończyłem. Tak jak mówiłem. Co tam jest zielonego?
No właśnie. Wiesz co?
A, bo to jest już moja ta.
Ściągaliśmy
Dobra, a pokaż mi, co dostanę w takim razie z tego.
Musiałam czasem do niej napisać, bo ja się nie wiem, czy ja
Czy ja mogę w ogóle otworzyć? Mogę, stać mnie na to. O!
napisać. Ja
O, najpierw to sobie otworzę.
napisać, jak sobie w ogóle
To jest jakieś pierdoły. O, teraz za questa.
nie, no nie napisaliśmy do mnie.
Zwrotnik kopca. Sudden Ambushing Muki dostałem.
Że tak, nie wiem, trzeba do niej napisać, że tam jest.
Strzela eksplodującymi przy kontakcie żyrolotami.
No tak, no.
Wyrzutnia noży strzela nożem zadającym 1700 obrażeń.
Nie wiem.
Co?
Może nie wiem, żebyście do niej napisali,
Dawaj mi to na trójkę. Albo na czwórkę dawaj, będzie śmiesznie. Dawaj złote. Co to jest? Ale śmiesznie wygląda. Rzuca bronią palną. No to już do tego, do wywalenia.
Ogólnie to mieliśmy się z nią spotkać.
Chyba chociaż spodnie
Serio, serio mi się nie podobają te... O, tam ktoś sobie łazi, taki jakiś lśniący tratatatat złodupiec. <laughs> Zajebiste te nazwy mają. O! Nie sięgnąłem go, serio? Tu. Ej, nie chcę tego. Tratatatat złodupiec. A, weź tą wieżyczkę twoją, o. Kurde, przeładuj mi to. Wieżyczki się nie da podnieść. To jest też dziwne. Kurde, tam mnie ktoś... Ty, ale... Tamten się dał trafić z tego. Mogę tu jeszcze zabrać? Mogę. No i git. Dawaj mi tego. <laughs> Beautiful. Kocham tą broń. Tu jest coś na ziemi, na dole, w sensie pode mną. Co mnie tam widzi? Co mnie tam atakuje? O, ryby. Dawaj ryby, bo dawno nie łowiłem. Puszeczka, to do wywalenia. Tego nie chcemy. Tu. Puszeczka, to nie chcemy. Tą puszeczkę wywalamy. Sio. Tyle? Żadnych ryb? Ale bieda. Na pewno może raz mi się chyba ryby udało złowić. Nie wiem, czy to było na nagraniu, czy nie. Dobra, ale w sumie 29 minut. Ten może będzie taki krótszy, co? Chociaż raz.
Najlepsze było to, że było w szoku.
<laughs> No. To nic, to kończę na ten moment.
So,
Zapraszam na streamy. I co? I bye bye. <laughs> Pa, pa.